Dzień dobry. Weekend majowy się zaczął, więc no, musieliśmy skorzystać z fajnej pogody i ruszyć na kolejną wycieczkę. Tym razem jesteśmy w Rytrze. Co tutaj jest fajnego? Ano za mną jest taki fajny zameczek. Zameczek w Rytrze. Co o tym zameczku ciekawego? To jest zamek, który no, pierwotnie historycy jeszcze w dziewiętnastym wieku myśleli, że pochodzi z dwunastego wieku. Chodziło o tą najstarszą część wieży, którą zaraz zobaczymy. Natomiast przyjmuje się, że powstanie to jest trzynasty, czternasty wiek. Kiedy ten zamek się pierwszy raz pojawił w źródłach historycznych? Dopiero za czasów Władysława Łokietka, z którym tak naprawdę on jest najbardziej utożsamiany, właśnie jakieś powstanie tego miejsca czy, czy rozbudowa. Chociaż były legendy o jakimś zbłąkanym rycerzu, o tym zresztą powiem więcej, bo to jest też ciekawa teoria na temat powstania tego typu zamków, czy księciu czeskim Wacławie drugim. Także chodźmy na zamek. Zamek typowo średniowieczny, ale taki fajny detal tutaj przy bramie. Nie wiem, czy to, o, widać. To jest szesnastowieczna dobudowa. Coś w rodzaju takiej niby bastei, która była właśnie przystosowana do używania broni palnej, która po prostu miała tutaj zwiększyć obronność tego, tego zamku. Co ciekawe jeszcze, jeśli chodzi o lokalizację, no to widać, że zamek jest na, na wzgórzu. Typowe u, usytuowanie zamku i podnoszące jego obronność. Natomiast tutaj ta droga, którą szliśmy, to tutaj mieściło się jakiś taki przygródek czy podgrodzie. Też było to oddzielone fosą i wałem. Niestety ten teren został już zniwelowany, więc tutaj dużo nie zobaczymy. No ale dobra, chodźmy sobie na sam zameczek i opowiem coś więcej o nim.
Tutaj jeszcze właśnie rzut oka na tą basteję. Natomiast to jest jeszcze jedna fajna rzecz. Widok na Poprad, na całą dolinę. I właśnie dla takich widoków warto jest przyjeżdżać w takie miejsca. Ale chodźmy sobie na dziedziniec. No i są pierwsi zdobywcy, którzy byli szybciej niż ja.
To jest pierwszy salon piękności na zamku.
<laughs>
Dobra. Pokaż Iza tacie co masz.
No dzisiaj niestety nie jest, jesteśmy nie w pełnym komplecie, czy nie w komplecie, bo Oli z nami nie ma, zdrowie nie pozwoliło, ale jest Izunia.
Tata, popatrz. A czy widać moje paznokcie?
No pewnie, że widać.
Salon piękności Izabela.
Wszystkie?
Wszystkie.
No dobra, ale chodźmy sobie dalej. Tutaj są ruiny głównej części zamku, czyli budynku mieszkalnego. On był zresztą tak usytuowany, że właśnie ta część najbardziej wrażliwa, czyli budynek, był od tej strony najtrudniejszej do zdobycia, czyli od strony wzgórza. Miał być dodatkowo chroniony, a obronność zamku miała, um, miała tutaj zapewniać ta ogromna wieża. Obecnie jest zachowane dziesięć metrów, ona mogła być większa, natomiast dość duża podstawa. podstawa. Obwód wieży to jest, średnica wieży to jest dziewięć i pół metra na zewnątrz, w środku od dwa przecinek cztery do dwa przecinek sześć, czyli tak potężne, potężne mury. No dobra, ale chodźmy tutaj. Tu dużo nie ma, ale jest taka część zrekonstruowana, przez którą sobie wejdziemy i właśnie wchodzi się na mury. O, to jest duże echo. Niestety wieża nie jest dostępna. Zamek jest bezpłatny, znaczy w sensie wejście tutaj, nie ma żadnych biletów, ale wieża jest, jest zamknięta i w sumie nawet nie wiem, kiedy można na nią wejść. Pewno z okazji jakichś imprez tutaj.
No. Jak zwykle musi być ciasno na tych schodach, ale damy radę. No i tutaj droga, którą szliśmy właśnie i tak jak mówiłem, to podgrodzie, ten przygródek był gdzieś tutaj. Dodatkowo zamek był broniony od tej strony fosą i, i wałem. Te zabudowania mogły być gdzieś tutaj. Z tego się już nic nie zachowało. No ale widoczki fajne. Tak jak mówiłem o tym Władysławie Łokietku, to dwie wzmianki są o zamku Ritter, bo tak się nazywał oficjalnie. Później się zostało to przekształcone w Rytro. Pierwszy to jest z siedemnastego kwietnia tysiąc trzysta dwunastego roku, kiedy Władysław Łokietek nadał możliwość zakonowi Klarysek z pobliskiego Starego Sącza pobierania ceł. A drugi to jest dyplom z tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego, jaki Łokietek wystawił mieszczanom sądeckim, nadając im las pod zamkiem Ritcher. Tak jak mówię, dwie nazwy łacińskie, które były Ritter i Ritcher. Zresztą to jest, to ma duże znaczenie i zaraz powiemy sobie więcej. Ale spójrzmy sobie jeszcze na tą wieżę, bo to była główna część obronna zamku, główne założenie. Ona miała chronić ten zamek właśnie od tej strony najbardziej narażonej na atak, czyli, czyli tutaj, tak? A z drugiej strony tego budynku mieszkalnego, no tak jak mówię, strome, strome zbocze. Zamek znajduje się nad Popradem, na, na wzgórzu, które ma czterysta sześćdziesiąt trzy metry nad, nad poziom, poziom morza. Widoki ekstra.
Zamek w Rytrze składał się z zamku właściwego, usytuowanego na szczycie góry, wzniesionego na planie nieregularnego pięcioboku oraz przygródka usytuowanego od strony północnej i bronionego przez wał ziemny. Dziedziniec zamku był z trzech stron otoczony murami, z czwartej strony zamykał go dwuczęściowy budynek mieszkalny wzniesiony na planie prostokąta. Do muru zachodniego przylegała od wewnątrz kamienna wieża. Zamek ryterski gościł wyjątkowe postacie historyczne na przestrzeni wieków. W tysiąc trzysta sześćdziesiątym dziewiątym roku przebywał tu król Kazimierz Wielki, udając się na Węgry. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym roku zamek odwiedziła Jadwiga z narzeczonym Władysławem Jagiełłą i wielkim księciem litewskim Witoldem.
W tysiąc czterysta dwunastym roku gościł w Rytrze król Władysław Jagiełło z żoną Anną i wielki książę Litwy z żoną Heleną. We wrześniu tysiąc czterysta siedemdziesiątego pierwszego roku przejazdem był tu także Kazimierz Jagiellończyk, odprowadzając swego syna Kazimierza na tron węgierski. Zamek też pojawiał się w literaturze czy sztuce. Na pewno jest to miejsce godne polecenia, jeśli będziecie kiedyś w okolicy.
Teraz pójdziemy sobie murem e, zrekonstruowanym. Natomiast ja wspomniałem wcześniej o tym, że tutaj było pobierane cło. E, najpewniej zamek był od zawsze w e, domenie królewskiej. W piętnastym wieku była tutaj siedziba starostwa sądeckiego, starostów sądeckich i wtedy ten zamek też, też rozbudowano. Prawdopodobnie wcześniej miał on charakter ziemno-drewniany, tylko ta wieża była, była murowana. Zresztą i, i była to tak naprawdę komora celna tutaj. E, pobierano jakieś cła, podatki od, od kupców przemierzających tym traktem. Zresztą byliśmy w podobnym miejscu na początku tego roku, w takim zamczysku, ruinach zamczyska w Myślenicach. U góry będzie link do, do tego filmiku, bo też fajna eksploracja i co ciekawe, też ogromna wieża, wysadzona już, ale, ale charakterystyczna dla takich budowli właśnie, takich miejsc. Idziemy sobie murami teraz. No, ta wieża mogła być wyższa kiedyś. Tutaj się wchodzi. Cześć! I co ciekawe, to wejście za mną jest oryginalne, takie jakie było kiedyś, bo wejście właśnie na tą wieżę, która pewno też miała charakter wieży ostatecznej obrony, było nie z poziomu dziedzińca, tylko właśnie wchodziło się po jakichś drabinkach czy mostku em, z poziomu pierwszego piętra. A tutaj ruiny domu mieszkalnego.
Tutaj wiesz, bez telefonu, bez niczego, proste komunikaty były.
Proszę. No bardzo fajne miejsce. Trochę jest wiatr, więc mogą być szumy. Ja nie wziąłem osłonki na mikrofon, bo nie spodziewałem się, że będzie tak kiepsko.
Ale schodzę już stąd i opowiem więcej o, o tym, jak zamek popadł w ruinę. Dziękuję. Trzeba mijanki jakieś zrobić, bo <laughs> ktoś idzie w górę, to ciężko. Właśnie, tutaj to pomieszczenie, ono chyba zostało zrekonstruowane częściowo, bo widzimy, strop jest, jest betonowy. Tak jak, tak jak mówiłem na początku, ten zamek kiedyś to tak naprawdę była część tej, ta wieża i, i kawałek murów. Zostało to ładnie odnowione tutaj przez, przez gminę chyba. No i można sobie to zwiedzać, także polecam, naprawdę fajne miejsce, bo mały zameczek, tak jak mówiłem, on jest podobny do zamku w Czchowie. Eee, nie, tego nie mówiłem. On jest, mówiłem o tej wieży i komorze celnej w Myślenicach, tam wrzucaliśmy linka. Natomiast właśnie to jest typ takiego zamku wyżynnego i ta wieża, czytałem, że nosi em, charakterystyczne cechy i podobieństwo do wieży w zamku w Czchowie. Tam też byliśmy rok, równo rok temu. U góry zobaczycie link do filmu krótkiego z drona, bo tam nie robiliśmy jeszcze wtedy eksploracji, ale zameczek też jest taki malowniczy, górski, wyżynny. E, fajne miejsce. No, mówię, za mną ta wieża i te mury, po których tutaj szedłem, można dojść do, tutaj do końca. To był ten budynek mieszkalny.
Jak zwykle takie miejsca pobudzają wyobraźnię ludzką i są pełne legend powstałych przez wieki. Według jednej z zamkowych legend ukrytego w podziemnych korytarzach skarbu strzeże groźny pies, który przyjął postać koguta. Oczywiście jak w większości zamków, również i w Rytrze pojawia się nocą tajemnicza zjawa, czyli Biała Dama. Ostatnia z legend głosi, że w nieodległym kamieniołomie doszło do osunięcia się skał. Jeden z górników, który pracował przy wydobyciu kamieni do budowy zamku, zniknął bez śladu w ogromnej przepaści. Do dziś chodzą głosy, że w miejscu zaginięcia nieszczęśnika słychać jęki. Podobno jego cierpienie skończy się dopiero, gdy zostanie odnaleziony.
Na zakończenie odniosę się do tego, do tej nazwy Rytro, Ritter, bo to się już tutaj pojawiło. Mówiłem o tym, że to jest taki zameczek typu wyżynnego. To było coś nowego w Polsce w czternastym wieku. Tak naprawdę ta moda, można powiedzieć, przyszła z Niemiec. E, mówiłem na początku o pewnej legendzie, że e, jest to zamek rycerski, że tutaj pojawił się jakiś zbłąkany rycerz, który go założył. Jest to jedna z legend, natomiast to były właśnie tego takie zameczki typu wyżynnego, e, tak jak ten zamek w Czchowie, o którym mówiłem. I ta moda na takie zamki, czy typ budowy przyszedł właśnie z Rzeszy, z Niemiec, poprzez Czechy, poprzez Morawy, e, dotarł tutaj do nas. E, <laughs> I tak naprawdę kres tego zamku, bo on nie odegrał jakiejś szczególnej roli. No mówię, w narracji na pewno usłyszycie fajne legendy o tym zamku, o znamienitych gościach, którzy tutaj byli, przemieszczając się po Królestwie Polskim. Natomiast ostatnim dzierżawcą z racji tej domeny królewskiej był Piotr Kmita pod koniec szesnastego wieku, a tak naprawdę siedemnasty wiek, początek siedemnastego wieku przyjmuje się, że ten zamek był już ruiną. Świadczy o tym taka relacja z tysiąc sześćset szesnastego do tysiąc sześćset siedemnastego roku i pewnego rodzaju ikonografia, która się zachowała. Natomiast druga teoria mówi o tym, że zamek popadł w ruinie podczas potopu szwedzkiego, czyli no ponownie ci Szwedzi nam się tutaj pojawiają i mm, oblegały, zdobyły, oblegały go i zdobyły wojska Jerzego Rakoczego, księcia Siedmiogrodu, który był sojusznikiem Szwedów i ponoć właśnie oni, wycofując się stąd, y, dokonali zniszczenia tego zamku. No i tak naprawdę od tego czasu on jest ruiną malowniczą, odnowioną, miejsce fajne, także przyjeżdżajcie, bo można bez problemu z małymi dziećmi przyjść i bawią się dobrze. Iza? <laughs> Także dziękujemy bardzo. Będzie jeszcze kilka ujęć z góry, bo, bo miejsce fajne, a my się żegnamy. Pa, pa!